Hello, Flash.
I need your help.
I know you're gonna do whatever it takes to save me, but don't lose yourself in the process.
Getting rather violent in your young age.
We need to steal an alien power source.
The Flash, a thief. It's my kind of mission.
If we don't use this, Iris is going to die tonight. I can't believe they turned King Shark into a guard dog.
King Shark, that's adorable.
Cześć, jestem Lucky i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj omawiamy najnowszy zwiastun kolejnego odcinka serialu The Flash, z którego możemy wyciągnąć naprawdę sporo informacji na temat fabuły, jak i tego, co się tutaj wydarzy. Oprócz tego wraca nam tutaj wreszcie Captain Cold, więc pogadamy trochę o tym, która to wersja tej postaci, ponieważ jak wiemy w finale pierwszego sezonu serialu Legends of Tomorrow Snart ginie. Idąc po kolei, zaczynamy właśnie od Snarta. Widzimy, jak Barry go spotyka, a w tle za Snartem jest Waverider. To oznacza, że Barry raczej na pewno będzie musiał się cofnąć w czasie, być może wyhaczy go przed jakąś misją, na którą udadzą się legendy. Problemem może się tutaj okazać jednak to, że Barry zna jego przyszłość, czyli wie, że Snart umrze, co więcej poświęci się, aby uratować legendy, więc tym bardziej będzie mu ciężko z nim rozmawiać. I jestem ciekaw, czy zdoła się powstrzymać przed zmianą jego przyszłości, czy może jednak w jakiś sposób zaingeruje i dzięki temu Snart ponownie mógłby wrócić do żywych. Tutaj też dobrze będzie wyjaśnić, dlaczego pojawił się on w drugim sezonie serialu Legends of Tomorrow. Wtedy to Eobard Thawne cofnął się w czasie do momentu, w którym Snart jeszcze nie dołączył do legend i był takim zwykłym złodziejem. Po finale serialu Legends of Tomorrow Snart został przywrócony do swojej linii czasu, z której został wcześniej wyciągnięty przez Reverse Flasha, a jego pamięć o wydarzeniach, które przeżył, została po prostu wymazana. Dalej w zwiastunie możemy dostrzec jakiegoś speedstera, ale kolor jego błyskawic jest inny niż ten Barry'ego. Zresztą przeklikiwałem tę scenę klatka po klatce i nie ma tak naprawdę możliwości dostrzeżenia tam żadnej postury. Co więcej, w tym zwiastunie mamy taki moment, w którym Barry biegnie i widzimy kolor jego błyskawic, który jest zdecydowanie jaśniejszy. I tak teraz się zastanawiam, czy ten ciemniejszy kolor mógłby należeć do Black Flasha, ponieważ jego błyskawice miały właśnie taki kolor. Mamy też moment, w którym to Wally konfrontuje się z Savitarem, ale wygląda to dość dziwnie, ponieważ jako tako nie dochodzi między nimi do walki, ale widać, jak Wally cierpi, tak więc jestem ciekaw, co się tutaj stanie, co wywołało u niego taki ból. I wydaje mi się, że może być to na przykład moment po śmierci Iris. Co do Iris mamy kilka zdjęć z planu, na których możemy zobaczyć ją, gdy rozmawia z Barrym, i tutaj warto się skupić na jej ubraniu, ponieważ nosi dokładnie to samo, w czym widzieliśmy, jak ginie. Jeżeli chodzi o jej śmierć, coraz bardziej jestem przekonany, że H R użyje swojego urządzenia zmieniającego wygląd twarzy, aby ją uratować. Mówiłem już o tym jakiś czas temu w omówieniu bodajże dziewiątego odcinka tego sezonu i chodzi tutaj o moment, w którym Savitar nazwał H R-a tchórzem. Właśnie w taki sposób, czyli poświęcając się i ratując przy tym samym życie Iris, mógłby udowodnić, że tym tchórzem nie jest, Iris by przeżyła, a aktor Tom Cavanagh mógłby zagrać kolejnego już innego Wellsa w czwartym sezonie. I to naprawdę teraz ma po prostu więcej sensu.
Wracając do Snarta, wiemy, że Barry będzie potrzebował jego pomocy, aby wykraść źródło zasilania, które jest przechowywane w Argus. A chodzi dokładniej o ten kamień, który widzieliśmy podczas inwazji Dominatorów. Może się teraz pojawić pytanie, dlaczego Barry nie zrobi tego sam? Przecież spokojnie mógłby przeniknąć przez ściany i wykraść ten kryształ. Wydaje mi się jednak, że na początku właśnie tak spróbuje zrobić, spróbuje go sam wykraść, ale gdy się okaże, że będzie to niemożliwe, to wtedy zwróci się o pomoc do najlepszego złodzieja, jakiego zna, czyli właśnie do Snarta. Oczywiście dużym problemem będzie tutaj King Shark pilnujący tego kryształu i bardzo dobrze, ponieważ jestem ciekaw, jak będzie wyglądała jego walka ze Snartem. Tak czy inaczej wiemy, że misja się powiedzie, ponieważ w późniejszej scenie Barry używa Speed Force Bazooki. Oprócz tego w tym odcinku powinniśmy również zobaczyć walkę między Killer Frost a Cisco i co ciekawe jest zdjęcie, które pokazuje nam Savitara w kostiumie Barry'ego z roku dwa tysiące siedemnastego. Ta scena może być jakimś wspomnieniem z przyszłości lub jakąś próbą podszycia się Savitara pod obecnego Barry'ego. Tak czy inaczej to wszystko zobaczymy już za kilka dni, a jeszcze więcej pogadamy o tym dzisiaj na streamie po godzinie dwudziestej drugiej, więc napiszcie, co myślicie o tym zwiastunie i co myślicie o tym, że H R mógłby się podłożyć za Iris. Jak zawsze dzięki za obejrzenie tego odcinka, nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić łapkę w górę, bo to mi bardzo pomaga. Zobacz poprzednie materiały na kanale i zajrzyj na Facebooka i sklep, do których link masz w opisie.